Witajcie, przedstawię wam. Zostaw to, to nie twoje. This is Specialized Enduro Expert i ma też aluminiowy wahacz. Aluminium, pamiętajcie, to podstawa. Dobra, auf Wiedersehen, gute Nacht, Sieg Heil, do widzenia.
Siemanko, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Dzisiaj jest 23 września 2020 roku. Już wam pokazuję, tutaj mamy telefon, jest tutaj data, mam nadzieję, że widzicie, żeby nie było, że oszukuję. I dzisiaj kończę 20 lat, także już powoli staję się stary, ale są również plusy, ponieważ dzisiaj przyszły do mnie dwa monitory, które sobie zamówiłem już jakiś czas temu. Proszę bardzo, jeszcze jest folijka, żeby nie było, że oszukuję. Są to nowiutkie sprzęty, które przyszły dzisiaj o 7 rano od kuriera. Wreszcie moje stanowisko gamingowo-streamingowe staje się prawie już w pełni gotowe. Już nie muszę korzystać ze sprzętu mojego brata. Także szykujcie się niebawem na jakieś live'y, na jakieś streamki. Piszcie, co chcielibyście niebawem zobaczyć. Czy jakiś Q&A, czy jakiś stream z jakiejś gierki, jakiś live'ik. Komentarze są wasze. Stuntery przyjechały na skatepark.
A few moments later.
O kurde, żyjesz?
O, do bowla, zapraszam. Na ryj. Hashtag zawsze w kasku.
Tak.
Już miał miniaturkę, prawie zabiłem skate'a.
<laughs> Dawaj, robimy flat contest tutaj z tego wybicia. Dawaj, dawaj. Tutaj się wybijamy, tam lecimy i zobaczymy, kto dalej. Może ktoś doleci do lądowania, tam się wklei. Dominik leci ambitnie. Dobra, gdzieś tu było tylne koło. Dawaj, dawaj. No, leci, trialowiec. Dolej, o kurde. No i teraz moja kolej. Mam nadzieję, że nie polecę na twarz. Dobra, jechać albo falką, albo po prawej. Falka spowolni? Dobra, to jadę prawą. Ale to na dzioba, tak jak mówiłeś, to strasznie wyrzuca.
No.
Co ty kminisz, Dominik?
Dawno się nie wywalił.
To jest tak niestabilne, że jak zahaczysz przodem, to nic ci się nie stanie. Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale Dominik ma dzisiaj bardzo dobry chyba humor i chce sobie coś zrobić, także ja tu będę kamerował teraz. Wow!
Ej, mogę na chwilkę?
O!
O kurde, ale ładnie.
O, prawie ty.
O kurde.
Ale lata, co? Czekaj, najpierw 1.8. Dobra.
Nie no.
Ja 3.6 nie umiem. No ładnie. Teraz ty tak robisz.
No tak, tak, tak.
Zawijamy z naszego raju.
O chłopie! Co tu się dzieje? Wow! Siadaj na nim! <laughs> Nie no, nie ruszaj go tak! A co to jest? To się wykluje coś z tego? Tu masz, co się wykluje, zobacz. Możesz kod zeskanować. Czekaj, wezmę kamerę, tak nagram, że ludzie sobie mogli skanować. Trzymajcie.
Proszę państwa, i tak
Uwaga, uwaga. 3, 4. Wow! No, dawaj, dawaj, zobaczymy, kto ćwiczył. Ale trochę w prawo trzeba. Co ty chcesz zrobić? A, wiem, o co chodzi. O, tu chcesz zahaczyć, tak?
O, jej elegancko.
Szybciej!
O!
Dobrze, ładnie, pierwszy już poszedł. Kurde, ja się boję o tą nogę, bo jeszcze mnie boli, no. Ale chyba spróbuję. Uuu. Dobra. O kurde, trzeba tam wcelować. Trzeba wcelować. Ej, to jest easy. Wow, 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 ale powoli. <gasps> O ja cię, myślałem, że już spadnę. Ostatnio przebił dętkę, co będzie dzisiaj? Wow. No i gitara. Siema. Dawaj 1.8. <laughs> To dobre 1.8. Jesteśmy teraz na Kazurce, ostatnio dni robią się coraz krótsze, coraz szybciej robi się ciemno. I przyjechałem dzisiaj na Kazurę, jesteśmy teraz na sekcji Dirt Pro. I ogólnie oprócz mnie, oprócz moich dwóch kolegów są jeszcze dwie osoby, także o godzinie 16 jest naprawdę mało już osób. I dzisiaj katuję Dirt Pro, później pójdziemy na Line'a i ja na początek idę właśnie na Dirt Pro, pokatować, pojeździć te stoliki, może mi się uda przeskoczyć 6, czyli całą już sekcję. I to tyle, idziemy jeździć, yo! Czy to jest ten słynny amortyzator, który oddycha?
Tak.
Poka.
Wow. Niesamowite.
U, tłumik tutaj słychać. Czyżby jakiś RST albo Suntour?
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick.
Wow!
She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit.
Wow, jaka krótka jest ta piątka. O kurde. Wiem, że techniki to w ogóle kurna nie było. Ale cieszy się.
Podobało mi się. Fajne uczucie. U mnie problemem jest hopa numer 4, czyli ta hopa, którą trzeba przeskoczyć, trzeba skręcić w locie. Ja nie potrafię skręcać w locie, nie potrafię zarzucić w prawo tym rowerem. Jak macie jakieś protipy, to tam wpiszcie w komentarzach, komentarze są wasze, bo ja tak próbuję trochę, ale mi nie wychodzi za bardzo. O, tu jest prędkość na tym dircie. O, whip, pięknie. Teraz twoja kolej! Jak polecisz step downa, to i polecisz whipa. W sensie whip offa.
Muszę odsapnąć, posłuchajcie mojego dyszenia przez chwilę.
Wow! Lecisz!
Uwaga, uwaga! Spoko, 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 spoko. <laughs> Na spokojnie.
O kurna, Hubercik znowu to samo miejsce i to samo zrobił. O! <laughs>
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip.
Wow!
Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit.
Jo cię chwyca!
Catch a body, you might just get hit.
Nagrałem to!
But lately been all about drip. New designer, just look at the fit.
Ostatnio coraz częściej pytacie o to, kiedy będzie filmik z testu kasku, który dostałem na kazurze od widza. Kask cały czas sobie czeka u mnie w garażu, leży sobie na półce, a to dlatego, że cały czas pojawiają się nowe, ciekawe pomysły na to, jak go zniszczyć, jak go przetestować. I po prostu muszę jeszcze przypatrzyć te komentarze, muszę zebrać odpowiednie materiały, ponieważ chciałbym zrobić to tak grubo, żeby było głośno. I myślę, że następny albo jeszcze następny film będzie już z testu tego kasku. Na pewno ten kask już nie będzie wyglądał tak, jak teraz wygląda. Także to by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i widzimy się już za kilka dni. Cześć!